Zaburzenia odporności u dzieci możemy podejrzewać, jeżeli dziecko choruje bardzo często. Są to zakażenia głównie bakteryjne, ma częste zapalenia ucha środkowego, zapalenia zatok, zapalenia płuc, zapalenia oskrzeli i to jest kilka zakażeń w ciągu roku tego właśnie typu. Dodatkowo ma częste zapalenia błony śluzowej jamy ustnej wywołane przez grzyby, mogą pojawić się również ropnie skóry. Są w rodzinie osoby, które również mają zaburzenia odporności albo bardzo często chorują na ciężkie infekcje. Jeżeli te, większość tych zakażeń u dzieci wymaga na przykład leczenia szpitalnego i podawania antybiotyków dożylnie, to również wtedy możemy w takich sytuacjach właśnie myślimy o zaburzeniach odporności.